Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym, jak już zapowiadałem, zrobimy sobie giveawaya na CSGO Double na póki co 1000 coinsów, w przyszłym czasie będzie na 2,5 tysiąca. Tak jak mówiłem, niestety więcej nie udało mi się uzbierać, jak tylko ten 1 tysiąc, a nie chcę tego mnożyć jeszcze bardziej, bo zapewne bym wszystko przegrał. Jak to zazwyczaj u mnie na double bywa, bo mam już tutaj przebetowane aż milion coinsów. Jednak trochę tego jest. Postawimy sobie 14, 16 na black. I sobie chwilę zagramy, żeby odcinek nie trwał po prostu minuty. Wyjaśnię zasady pod koniec. I uwaga. Bardzo grube bety teraz będą lecieć. Dobrze, wygraliśmy, nie wiem, czemu to się tak zacina. No to mamy już 32, no to spróbujemy to podwoić. 32 postawię znowu na czarny. Moment, jak to tu wygląda? Probably fair. Tak wygląda tutaj z greenami. Wow. Rzadko. Tutaj jest pełno. A tutaj jest rzadko. Przez to, że było tutaj pełno, to tutaj jest rzadko. Jeszcze 15 sekund. Ja tu denerwuję. Dobra, to spróbujemy zrobić przynajmniej 100. Wyjaśnię wszystkie zasady. Jeśli się nie uda, wyjaśnię zasady od razu. Oczywiście wiadomo, że wszystko nie wchodzi. A teraz jest 80% na black, więc powinno wejść. Następnie znowu black. Nie no, teraz red. No. Nie, nie pyku. Nie no, to się już nie sprawdza. No to tak. Zasady konkursu, aby wygrać te 1000 coinsów, należy zasubskrybować mój kanał. Momencik. Należy zasubskrybować mój kanał, kliknąć ten mały guzik, lajknąć film i w komentarzu pod filmem napisać swój Steam ID64, który znajdziecie na stronie SteamID.io. Link będzie w opisie. I po prostu po wejściu tutaj się logujemy, gdzieś tu będzie ten. Do logowania się nie wiem, które miejsce bodajże tutaj. Klikamy tutaj na naszą ikonkę, profil i tutaj mamy nasz Steam ID 64 i kopiujecie po prostu same te liczby, wklejacie do komentarza i dodajecie coś po prostu od siebie. No i bez zasad by było wszystko.
Rozstrzygnięcie konkursu zrobimy mniej więcej, żebyście długo nie czekali, niech to będzie środa, ostatni dzień, kiedy się chodzi do szkoły. Więc niech to będzie środa, 23 marca 2016 roku. O godzinie 18 będzie rozstrzygnięty konkurs. Oczywiście pojawi się filmik na YouTubie, kto został zwycięzcą, mniej więcej około godziny 19-20. Około o 18 zamykam już wszystkie losowania i tak dalej. Żeby już nikt, jak już ktoś doda o 18:00, to jeszcze wezmę, ale jak później, to już nie dodaję nic i od razu po 18 będę nagrywał filmik, więc możecie się go spodziewać od między godziną 18 a 20. Zależy, jak tutaj będę z czasem miał, więc to by było na tyle. Wszystko powiedziałem. Zapraszam do udziału. Dzięki, na razie, cześć. No.